A umiałbyś to zrobić acapella?
Bez słów?
Nie, bez podkładu muzycznego.
Bez dźwięku. To ja ci puszczę tutaj tego.
Wjeżdża na peron jak towar na rejon.
Czekaj.
To lecimy?
Bagieta, pozostań sobą.
Tak.
Ta.
Wjeżdża na peron jak towar na rejon. Piątki się dzieją, nie kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy. Może się skończyć aferą. Wow, wow, wow.
Pu!
Szybko łapał na ryj. Bomba na banie, kończymy balet. Najszybszy budzik syreny nad ranem. Na wizję zdrady jadę jak Uralem. Całej piździe
Przed fotoradarem.
fotoradarem. Nie rób mnie typy, nie kochają mnie fajki. Biorę oryginał, pierdolę plastik, wisiory na karki, złote zegarki, desowy styl, system Nike.
Na system Nike.
Pół, pół, miesza dżungla, ej. Pies zawija kumpla, ej.
Ej.
Na smyczy mam kundla, ej.
Na swój trzymam kundla.
W kieszeni gotówka.
Miejska dżungla.
Miejska dżungla, pies zabija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka.
W kieszeni. Po.
Robię dwutakt, pod szałas spada łuska. Za zabójstwa, brudne ręce krwi bluzka.
Zemsta
Jadę po bar, dwóch typów problem ma. Podchodzę do nich sam, wystraszeni są goryla. Gleba, gleba, łapa jak bochen chleba. Pseudokozaki, nie ma chleba. Tak. Nie, bo się skończył.
Mega szef!
Skończył mi się kurde ten tekst, nie?
Ja pierdolę.
Serduszka, buja w chuj! Faje.
Nic nie zrozumiałem, ale buja. <laughs> Widziałem ten komentarz.